Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Doktorek, a dziś wam pokażę, jak dodać troszeczkę więcej pamięci RAM do naszego Minecrafta. Więc wchodzimy sobie na jakiś launcher, obojętnie jaki launcher. Eee, byleby to chyba nie był Crystal Launcher, bo tam się troszeczkę inaczej dodaje RAM, ale na przykład na takim zwykłym, klasycznym launcherze powinniście to móc zrobić. Na zwykłym, klasycznym launcherze chyba wchodzicie w instalację i tam to zmieniacie. Ale ja wam pokażę, jak na przykład na takiej Shigimie, ale też to działa na normalnym Minecrafcie. Wchodzimy sobie w Edit Profile, wchodzimy sobie Edytuj Profile, a na przykład na Minecrafcie, takim normalnym, premium, chyba tam sobie klikacie instalację. I macie, prawda, tam utwórz profil czy coś takiego na normalnym Minecrafcie i sobie to klikacie, tworzycie i tam macie coś takiego jak argument J V M. I to samo macie tutaj. Tu sobie możecie wybrać wersję i takie rzeczy, nazwę profilu, lokalizacja gry, rozdzielczość, w jakiej ma się otwierać, widoczność launchera czy coś takiego. Dobrze, czy jak odpalicie grę, czy tam launcher ma się wyłączyć, włączyć. I na przykład to sobie możecie wybrać, czy chcecie mieć snapshoty, czy chcecie mieć stare wersje Minecrafta. Dobrze. Możecie sobie też tutaj wybrać wersję. Ja mam jeden szesnaście kropka pięć, Optifine'a oczywiście. I sobie wchodzicie w tutaj coś takiego jak argument J V M. Zaznaczacie sobie, tak? Zaznaczacie sobie to. I tutaj macie gigabajty, tak? Tutaj macie gigabajty. I polecam wam to zmienić. Dużo osób poleca to zmienić na cztery, czy coś takiego. I jeżeli wam laguje, to w zależności ile macie pamięci RAM, bo chodzi o to, że e, powinniście tutaj dać połowę pamięci RAM z waszego komputera. Jeżeli wasz komputer ma na przykład cztery gigabajty pamięci RAM, tak jak mój laptop, no to dajecie sobie tutaj dwa gigabajty. Jeżeli wasz komputer ma osiem gigabajtów, dajecie sobie cztery gigabajty. Po prostu połowę pamięci RAM możecie sobie tutaj przypisać. Bo jeżeli dacie sobie całą pamięć RAM, na przykład macie cztery gigabajty i dacie sobie cztery gigabajty, może wam skraszować system lub coś takiego. Nie wiem, nie próbowałem, co się wtedy dzieje, ale Minecrafta chyba się nawet nie da odpalić. Dobrze, i tu jest wszystko git. dwa gigabajty sobie ustawiacie, mam cztery, ustawiam sobie dwa. Ale jeszcze mamy coś takiego jak X M N. Yy, tutaj mamy, tu sobie możemy ustawić, ile tak jakby megabajtów w grze możemy pozwalać yy, na wykorzystywanie. Chodzi o to, że tutaj sobie wyznaczamy gigabajty. Chodzi o to, żeby ta liczba raczej nie przekraczała tych dwóch gigabajtów. Czyli na przykład ja sobie mogę ustawić, nie wiem, dwieście osiemdziesiąt E, pięć gigabajtów, tych megabajtów, bo nie zapominajmy, że dopisek M to znaczy megabajtów, czyli jak damy sobie tu tysiąc megabajtów, to będzie dopiero jeden gigabajt. Nie wiem, ja jakoś powiem wam, nie radzę sobie tutaj nic zmieniać. Yy, słyszałem, że niby tutaj można to jakoś zmieniać na te tysiące, ale chyba zmieniłem i mi lagowało, więc polecam albo to zostawić te sto osiemdziesiąt czy coś takiego, czy albo po prostu sobie, nie wiem, zmienić troszeczkę, ale na przykład nie wpisywać tysiąc czy coś takiego. Eee, no i to mamy z tym edit profile. No i to by było na tyle. Klikamy zapisz profil i sobie możemy zagrać. I żeby sprawdzić, mamy tutaj ten argument i po prostu Minecraft odpali nam się już na dwóch gigabajtach pamięci RAM, a nie na przykład na jeden, tak jak jest chyba podstawowo. Albo na przykład na więcej jest podstawowo, a wasz komputer pozwala troszeczkę na mniej. Więc ym, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę oraz możecie udostępnić ten poradnik Waszym znajomym, jeżeli nie wiedzą, jak po prostu tutaj zmienić, dodać pamięć RAM do Waszego launchera. Mam nadzieję, że jeszcze raz Wam to powiem. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, możecie zostawić subskrypcję z dzwonkiem. Mm, staram się robić filmy mm, dwa razy w dzień, dwa razy w dniu, więc to jest nawet git, ale może będą też później, na przykład daily, o, daily. N- Na razie robimy daily, y, staram się robić dwa odcinki w dzień. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podoba. Do zobaczenia i cześć!